Czytając tę książkę trafiłem na taki specjalny fragment, który mówi o patrzeniu z perspektywy Ziemi. A to wszystko zmienia i może ułatwia myślenie o nas wszystkich jako jedności. Posłuchajcie zresztą. Jeśli kiedykolwiek zdarzy ci się opuścić Ziemię, prawdopodobnie będziesz musiał zweryfikować swoje wyobrażenia o innych ludziach. Zespół psychologów analizował wpływ przestrzeni kosmicznej na naszą przestrzeń wewnętrzną, poddając w tym celu ocenie stan psychiczny ponad 100 astronautów i kosmonautów. Badania uwzględniały dane pozyskiwane podczas wywiadów i ankiet, a także z lektury autobiografii. Po powrocie z kosmosu astronauci przykładają mniejszą wagę do własnych osiągnięć indywidualnych i osobistego szczęścia, a bardziej troszczą się o dobro wspólne. W jednej chwili człowiek nabywa świadomości globalnej. Odczuwa silne niezadowolenie na myśl o tym, co się dzieje ze światem i koniecznie chce coś z tym zrobić. Wspominał uczestnik misji Apollo 14 Edgar Mitchell. Stamtąd, z Księżyca, polityka w wymiarze narodowym wydaje się czymś zupełnie nieistotnym. Naukowcy mówią w tym kontekście o efekcie spojrzenia z perspektywy. Moim zdaniem najbardziej obrazowo zdołał opisać je dowódca wahadłowca kosmicznego Jeff Ashby, który wspominał, że widok Ziemi z kosmosu na zawsze go odmienił. Posłuchajcie. Na Ziemi astronauci spoglądają w gwiazdy. Większość z nas fascynuje się gwiazdami. A tymczasem z przestrzeni kosmicznej gwiazdy wyglądają tak samo jak z Ziemi. Inna jest natomiast planeta z właściwą perspektywą, którą się zyskuje. Ja pierwszy raz zetknąłem na Ziemię z kosmosu mniej więcej po 15 minutach od rozpoczęcia mojego pierwszego lotu. Uniosłem wzrok z nad listy kontrolnej i nagle uświadomiłem sobie, że znajdujemy się nad oświetloną częścią globu i że przez okno patrzymy w dół. Pod nami znajdowała się Afryka. Kontynent poruszał się w takim samym tempie jak miasta oglądane z okien samolotu. W trakcie półtoragodzinnego lotu wokół planety obserwowaliśmy cienki, błękitny łuk atmosfery. Z kosmosu ta warstwa, dzięki której ludzkość w ogóle może istnieć, wydaje się tak cienka, że łatwo dostrzec zależność między ludźmi znajdującymi się na dwóch krańcach globu, bo żadnych granic z tej perspektywy nie widać. Jest tylko ta jedna wspólna warstwa, w której wszyscy istniejemy.
Piękny fragment, moim zdaniem, z książki Leniwy Umysł Adama Granta. Dziękujemy wydawnictwu MT Biznes za tę książkę w Polsce. Ta perspektywa tego typu pewnie przyda nam się wszystkim. Spojrzenie z wysokości na naszą planetę, na nasz kraj, na nasze miasto. W sytuacji trudnej, w której jesteśmy w tej chwili w Polsce, bo zostaliśmy podzieleni, prawda? I cała kampania wyborcza, która się toczyła, też nas podzieliła, więc najwyższa pora spojrzeć z wyższej perspektywy na nas, żebyśmy znów stali się jednością, poukładali to, co pobałaganione w tym kraju.